W programie Punkt Widzenia witam Państwa Jerzy Zarębski. Moim gościem jest dzisiaj wójt gminy Łaszczów, pan Cezary Girgiel. Witam, panie wójcie.
Kłaniam się.
Panie wójcie, proszę nam powiedzieć, z jakich powodów władze, mieszkańcy gminy Łaszczów akurat teraz rozpoczęli starania o przywrócenie, o odzyskanie praw miejskich tej miejscowości?
Znaczy to może nie teraz, bo inicjatywy padały kilkakrotnie w historii Łaszczowa po zabraniu praw miejskich Łaszczowowi. Obecnie inicjatywa mieszkańców miejscowości Łaszczów właśnie była kontynuacją tych wcześniejszych starań o odzyskanie praw miejskich, które były w roku 1869 zabrane ukazem carskim. To była kara za udział w powstaniach odrodzeniowych.
Co Łaszczów zyska, odzyskując status miasta?
Dziejowość powinna wrócić do czasów, kiedy Łaszczów miał te prawa miejskie. Historia powinna zakroczyć koło całe i odzyskać te prawa miejskie Łaszczów winien. No wiadomo, jest to prestiż miejscowości i tu można powiedzieć, że to jest lokacja na przyszłość, gdzie teraz Łaszczów jest miejscowością, to można powiedzieć, ponadgminną, gdzie mieszczą się różne instytucje ponadgminne i jest to staranie nasze właśnie w tym kierunku, aby Łaszczów znów miał te prawa miejskie.
Czy mieszkańcy nie obawiają się, że status miasta spowoduje wzrost poziomu podatków, że będą inne uregulowania miejskie, które skomplikują i spowodują większe utrudnienia w codziennym życiu?
Znaczy nie jest to sprawa prestiżowa dla władz Łaszczowa, tylko dla mieszkańców Łaszczowa. A jeżeli chodzi o kłopoty, na pewno nie, gdyż jeżeli chodzi o wszystkie przywileje, jakie są obecnie, będą zachowane, gdyż do wielkości ilości mieszkańców, czyli do 5000 mieszkańców, te wszystkie prawa, jakie są obecnie, będą zachowane. Mamy tutaj w Łaszczowie taki paradoks, że Nowy Łaszczów rozbudował się na gruntach miejscowości Domaniż i administracyjnie mieszkańcy zameldowani są w Łaszczowie, a geodezyjnie na gruntach Domaniża, czyli mieszkają generalnie na Domaniżu. Rodzi to problemy, jeżeli chodzi o zameldowanie, rodzi to problemy nasze o staraniu się o środki unijne, musimy zawsze to wyjaśniać, a to posunięcie też pozwoli nam o uregulowanie tych właśnie dziwnych sytuacji.
Panie wójcie, jeszcze jedno pytanie na zakończenie. Na jakim etapie w tej chwili są starania o przywrócenie praw miejskich Łaszczowowi?
Niedawno skończyliśmy konsultacje społeczne, gdzie można powiedzieć, no niemalże jednogłośnie mieszkańcy pięciu miejscowości, bo z tylu będzie tworzony Łaszczów, czyli z miejscowości Podhajce, Czerkasy, Łaszczów, Kolonia Łaszczów i Domaniż, chcą, aby Łaszczów uzyskał prawa miejskie i te miejscowości wchłonięte zostały do miejscowości Łaszczów.
Czyli rozumiem, że od 1 września jest szansa, że będziemy się zwracać do pana, panie burmistrzu.
No jest szansa, mam nadzieję, że dość duża, ale generalnie takie oficjalne prawa miejskie Łaszczów by wtedy uzyskał 1 stycznia roku 10.
Rozumiem, dziękuję za rozmowę. Gościem programu Punkt Widzenia był Cezary Girgiel, wójt gminy Łaszczów.